Do przodu! No szybciej! Szybciej, Barca!
Gol dla Legionovii! A strzelcem bramki gracz z numerem dziesiątym Michał Bajdur! Szanowni Państwo, tym oto akcentem kończymy dzisiejsze spotkanie. Legionovia pokonuje Broń Radom jeden do zera i utrzymuje pozycję lidera tabeli. Co czeka naszych ulubieńców w kolejnych dniach, w następnej kolejce? Legionovia zmierzy się na wyjeździe z Pelikanem Łowicz. Ten mecz dziesiątego października w niedzielę o godzinie dwunastej. Natomiast kolejny mecz u siebie, tutaj w Legionowie, trzynastego października w środę. Legionovia zmierzy się wówczas z L K S-em dwa Łódź. Początek rywalizacji o godzinie piętnastej trzydzieści. Za dziś bardzo dziękujemy, dziękujemy za doping i do zobaczenia za półtora tygodnia.